Drodzy Kidowiczanie, mamy problem, bo dzisiaj będziemy chronić naszą wioskę. Nasza wioska jest w wielkich, widzowie, problemach. Rodzeństwo, musimy się skupić.
Dawid, no co to mi się tutaj w ogóle pojawia na górze? Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
To jest coś, co ja przyprowadziłem niestety, bo no zabiłem takiego typa, co ma taką jakby, no że tak powiem, niemiłą aurę i teraz mamy rajd na naszej wiosce, musimy obronić
Jakiś rajd?
Nie, no chyba żartujesz, nie, ja się
naszą wioskę.
Że co?
tego bałam przez całe moje życie.
Dobra, spokojnie, spokojnie, nic się nie stanie, patrzcie, tam są! Dobra, atakują naszą wioskę, Kidowice są w zagrożeniu, tu, dobra, musimy ich zabić.
Gdzie? O nie, dobra, dawajcie szybko.
Słuchajcie, o nie, sorry Picker, sorry, widzowie, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapkę w górę, wpadajcie na Kids Club, bo już są kozackie koszulki!
Atakujemy!
Można kupować nowe koszulki na kidsklep.pl, wpadajcie, bo jest wzorek, który nie będzie całe życie. A dobra, co to jest? Riders Remaining 2, okej, musimy jeszcze dwóch załatwić, dobra. Dawać go, dawać go, dawać go, dawać go, dawać go.
Oh my god.
Nice, dobrze, okej.
Jo!
Raid się ładuje, uwaga, ładuje się kolejna fala, musimy się skupić, słuchajcie.
Ej, ja sobie nie ogarnęłam żadnego łuku, ale problem.
Spokojnie, spokojnie, tutaj Pickers ma kuszę, możecie ją rzucić, <laughs> ale ta kusza wygląda, trzymaj, weź sobie kuszę, uważajcie, bo teraz gdzieś z kolejnej strony, ej, tam, słyszałem, tam zawiał ruch.
Masz. Zniszczona w połowie. Tam, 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 słyszałem ten ryk!
Tak, słyszeliście to? Widzowie, patrzcie, całe nasze Kidowice mają problem.
Nie, bo ja mam <unintelligible> dźwięki.
Trzeba uważać, trzeba uważać, oni głównie napadają na wieśniaków. Patrzcie, są!
Ej!
Pod kit sklepem są!
O ja, dobra, dawaj ich.
Dobra, jest, jeden załatwiony. Mam, widzowie, tak potężny łuk, uważaj na niego, uważaj, Wera, bo nie jest mocny.
Drugi.
Dobra, nice. Czy ktoś jeszcze gdzieś?
Okej.
Szukajcie, szukajcie.
Za Kitfonem są, tutaj.
Za kitfonem? Co? Za sklepem? Trzeba, widzowie, wszystkich rozwalić.
Obok szpitala.
A widzę, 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 dać go!
Dobra.
O!
Uwaga! Bang, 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 bang! Dobra, leży, ale będziemy mieli expa dużo. Pyk, dobra, tylko mi cały exp, widzowie, idzie w mending.
Okej, no i to niestety ja nie widzę.
O nie, mi idzie w mending, mi najpierw naprawia to, a potem jeszcze to chyba. No to trzeba poczekać, dobra. Riders Remaining 2, jeszcze dwóch gdzieś jest. Dobra, szukamy, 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 szukajcie. Musimy, widzowie, całą wioskę dzisiaj obronić, a wy oglądajcie, widzowie, do samego końca, żeby oczywiście zobaczyć, czy uda nam się uratować Kidowice, bo potem na pewno będą jeszcze dewastatorzy, którzy mogą niszczyć bloki.
Ej,
Nie mam
Dobra.
ale kim są dewastatorzy?
pojęcia, kto to jest, nie mam pojęcia.
Nie wiecie, co to jest dewastator?
Nie.
Nie.
No bez przesady! Ej, dobra, wznieście się na górę na elytrę, bo trzeba znaleźć tych dwóch, którzy zostali, bo oni gdzieś tutaj jeszcze są, a bez nich nie pójdziemy tak jakby dalej. Widzę ich, dobra, mam ich! Są pod Kidowicami!
Gdzie?
Pyk! Ale dostał! MLG, ale shot!
Gdzie ty jesteś?
Tutaj na wejściu do Kit... Patrzcie to, nie? Widzowie, to jest najwredniejszy klient Kitfona, nie? No najwredniejszy klient Kitfona po prostu, no masakra. Dobra, leży.
Joj, po kliencie.
Ej, emeraldzik wypadł, nice! Ładnie, co jeszcze, Werka, dostałeś? Dostałeś ten sztandar chyba, nie?
Nie.
Ja mam dwa sztandary, macie jeden.
Ty masz, aha, dobra, okej, to potem dasz do domku, potem dasz do domku. Dobra.
Czekajcie, bo zaraz będziemy słyszeć ten ryk.
Czekaj, no właśnie, czekaj chwila. Tam, to, ej!
Stamtąd.
Dewastator!
Aaaa!
Uwaga! To jest dewastator!
No!
Dobra, dobra, uważajcie, uważajcie, Wera, uważaj, Wera, ty nawet nie wiesz gdzie! Dobra, spokojnie,
No nie, bo ja zmieniałam sobie, żeby coś słyszeć, a dźwięki ustawiałam.
uważaj, uważaj, bo jest dewastator, jest dewastator. Dobra, dobra, ładujemy go, ładujemy dewastatora, ładujemy dewastatora, uważajcie, on jest silny! Ale on jest mocny, dobra, leży,
Tak?
Jest!
nice! Leży, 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 dawać jeszcze tego, dawać jeszcze tego. O, jeszcze tych, kolejny bang, załatwiony. Ej, tam jest kolejna fala, chyba tam coś słyszę, chyba tam!
No ja Ja też to słyszałam.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Tu, na tym! Ej, policja! Na policji są, patrzcie, co się dzieje na policji, patrzcie, ile ich jest!
Co? Ej, faktycznie.
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, tylko uważajcie, żeby tutaj nie dostać.
Chodzę na balkon.
Ja to oni są jacyś szybsi.
Jak szybsi? Nie, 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 spokojnie, dobra, dobra, dobra.
A!
Oj, sorry, Pickers, prawie dostałeś, sorry, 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 brachu, sorry. Dobra, nice, okej, jeszcze jeden gdzieś został.
A ja.
Szukajcie, szukajcie tego ostatniego, gdzie on się ukrył.
Jak ja mam mało.
Słyszałem go gdzieś, on coś mi tak podbruszał jakby pod nosem. Czy on jest, czekaj. Nie gadaj, że on jest w pace. Nie, nie ma go w pace. Co jest? Tak myślałem, że jest, tego słyszałem. Gdzieś tu jest, bo ja go cały czas słyszę. Słyszę go, jak on widzowie...
Tu jest!
Gdzie? Gdzie?
Nie wierzę, patrzcie, chodźcie tu.
U góry? Nie, pokaż, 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 pokaż.
No.
A jest, faktycznie jest, siedzi, patrzcie widzowie, ostatnie do załatwienia.
Aha.
Bang, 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 spadaj od Kidowic, lamusie. Nie ma tak łatwo. Dobra, okej, mamy to, widzowie, trzeba bronić Kidowic, bo tutaj z każdej strony nas będą atakować. Przecież to jest taki mocny rajd, tu nigdy rajdu nie było w ogóle na Kidowicach chyba. My przechodziliśmy kiedyś rajd?
No już dostałem jakiś
Nie wiem, nawet nie
Chyba nigdy.
achievement.
mam pojęcia.
Ej, chyba nawet nigdy, dobra. Ej. Tam, tam, tam,
Tam!
Tam!
znowu tam! Ej, która to już jest fala? Ile tego jest? Patrzcie, osadnicy uciekają do domków! Osadnicy uciekają do domków!
Gdzie oni są?
Tutaj, tutaj osadnik Maciek ucieka do twojego domu!
Werka obok twojego domku.
Pyk, do domku od Wery uciekł, dobra.
Dobra, to jest jakiś.
Pokażcie, idę sprawdzić, ile ich tam jest, widzowie, jak wygląda atak. Dobra, ej, zaczyna być tutaj trochę tych potworów, dobra. Biorę, widzowie, łuk w takim razie.
A!
Okej, pyk, załatwiony, dzięki, jeszcze dwóch.
Ej!
Czy znowu jest w moim kitfonie?
Ała! Ej, całe HP mi zdjął!
Co? Który? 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 Ten jest taki mocny?
S, S, S.
Uważajcie! Ej, dostał emeralda. Macie jedzenie, jak ktoś nie ma.
Dwa serduszka mi zostały. Ja mam, ja mam.
Jeszcze jeden został, jeszcze... Czekajcie, go tutaj widziałem za rogiem? Nie, to była świnia. Nie, jest, patrz, jest, jest, jest.
O, faktycznie. A, to jakiś słaby.
Dobra, raz. Dobra, Vera, dobra, okej, dobra, bo już chciałem tutaj strzelać, widzowie. Patrzcie w ogóle, jaki mam potężny łuk. Ej, to jest najmocniejszy łuk chyba w Minecrafcie. Ej, dobra, kolejna fala, kolejna fala. Trzeba się przyszykować. Przyszykujmy się. Czy mamy jakieś złote jabłka albo coś?
Nie.
Ja nie mam nic.
Ja mam 3 złote jabłka.
Możesz sobie pojeść, możesz sobie pojeść. Ja nie potrzebuję, bo ja i tak jestem w miarę silny. A tam gdzieś, tam znowu szpital.
Macie tu 3.
Ej, co tu się dzieje?
Wyrzuciłem wam 3.
Jest znowu dewastator!
Omygy!
Dobra, czekajcie, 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 dobra, spokojnie.
Ej, jest coraz więcej.
Tak, ja też to właśnie... Jest wiedźma, patrzcie, jest wiedźma! Pojawiła się wiedźma, wcześniej nie było.
Gdzie?
A! Jedno serce mam.
Uważajcie, czekajcie, uważajcie, uważajcie na dewastatora, uważajcie na dewastatora.
Dobra, lecę z tą wiedźmą.
Dobra, spokojnie, ja ci Pickers pomagam, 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 spoko, brachu.
Pomocy!
Zabiłam ją!
Dobra, mam tutaj... Czekaj, nie, Picker spadł! Ej, ja zaraz też
Zginąłem!
A!
padnę! Dobra, Pickers, resp się szybko, dawaj, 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 musisz nam pomóc, twoje itemy są tam do odzyskania. Ej, widzowie, zaczyna być ciężko, nie wiem, czy my w trzech to damy radę przejść. Mamy
Dobra, ja to trzech już załatwiłam. Wiedźmę też załatwiłam, ale ten teraz... A!
Dobra, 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 dewastator!
Dewastator na mnie biegnie!
Dewastator! Idę, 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 jeszcze tu mam tego z łukiem, dobra? Vera atakuje dewastatora na dystans, spokojnie! Spokojnie, patrz jak dostaje, dostaje, dostaje dewastator.
Nie mam!
Eee, nie, jest! Siodło wypadło! Nice!
Ostatni tutaj go mam.
Dawaj, Pickers, Pickers, weź sobie itemy, weź sobie itemy. Dobra, okej, nice. Wziąłeś sobie i pyk. No. O, <laughs> dostał, nice. Ej, ta fala była ciężka, ta fala była ciężka.
No to mocne.
A to jeszcze nie jest koniec, widzowie, patrzcie, to jest chyba dopiero w ogóle połowa rajdu, bo te rajdy są mega mocne na tych najnowszych wersjach Minecrafta. Ej, tu czapka wyleciała. Iś, jaką mam czapkę? Ło, to ale hełm. Dobra, nice, to jest taka, o. To jest taka
Ej!
<chuckles>
czapa. Dobra, czekajcie, czy ja słyszałem, czy to było gdzieś tam? To chyba było w centrum wioski teraz róg był. Czy mi się wydawało?
Ja nie wiem, ja nie słyszałam.
Mi się wydaje, że gdzieś tutaj, obok policji. A nie, tu jest czysto.
Czekaj, czekaj, poszukajmy w wiosce, bo wiecie, że jak my nie zdążymy, to oni wybiją naszych wszystkich villagerów. Dobra.
Tu są!
Gdzie? Gdzie w naszej wiosce są? Gdzie?
Wiedźmy, dwie, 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 dwie.
Wera, ale gdzie no info?
Tu obok twojego domku.
Obok mojego?
Tak, za teraz social boxem.
Za social...
Ej, co tu się dzieje?
O, widzę! Tu są! Dobra, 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 dobra.
Golemy!
Dobra.
Golemy nam pomagają.
Golemy, golemy, dawajcie, golemy, pomagajcie! Dobra, nice!
Dobra, ja tu wszystkich wybiłam na luzie.
Udało się! Wera to zrobiła, widzowie, sama, nawet nic nie musiałem robić! Dobra, ty jesteś, Wera, kozakiem, nice, nice!
O, łatwo.
Okej, teraz kolejny rajd. Czekaj, czekaj, posłuchajmy, gdzie będzie, uwaga, uwaga, widzowie. Które miejsce, które miejsce? Tam chyba, tam chyba, tam chyba, policja, policja, tak mi się wydaje. Więc
Ja nie wiem, ja w ogóle tego nie słyszę.
cały czas atakują w stronę policji, jak ty możesz tego nie słyszeć? Jak ty możesz patrz?
Dobra, gdzie oni są, jak tutaj wszystkich wybiję?
Poczekaj, a może oni będą za murami, widzowie, teraz te mury oddały.
W więzieniu są, w więzieniu, widziałam.
W środku? Nie.
Tu, ile ich tu jest?
Ej!
O, co tu się dzieje? Poczekaj, to chodź z góry!
Dobra.
Z góry ich załatwimy!
Zamykamy ich w pace. Ej! Jest z kuszą na tej świni wielkiej.
Ej, jest jakiś czarodziej, patrzcie, czarodziej jest!
Co to jest?
Czarodziej atakuje, co tutaj w ogóle się dzieje?
Dobra, łatwo, łatwo, pomocy, pomocy!
Nie, Wera, uciekaj, uciekaj, Wera, uciekaj! Dobra, dobra, ja
Ja
Dobra, tu mam
atakuję.
jestem w środku!
jeden, dobra, S.
Ja jestem w środku!
Atakuję, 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 dewastator, dewastator wchodzi do więzienia, uwaga! Nie, Pickers, co ty robisz? Dobra, idę ci pomóc, brachu! Wera została zniszczona przez dewastatora! O nie, dewastator tu idzie! Dobra, ładuję go, ładuję.
Wszystkie moje itemy, brakły mi itemów.
Ja mam dwa serduszka.
Ej, tu są latające TT! Uwaga! Uwaga! Dobra, mam mało, mam mało. O, ale mam mało, ale mam mało HP, ja nie mogę.
Dobra, idę po itemy moje szybko.
Zabijam tą tego magika, o!
Dobra, co tutaj w ogóle się dzieje? Dobra, dewastator!
Ej, dostałem nieśmiertelności.
Ej, dobra, dobra, dobra. Tak, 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 bo wypadają te totemy też. Dobra, atakuję, atakuję.
Dobra.
Okej, jest jeden załatwiony. Dobra, a teraz pora na pokaz strzelecki Davida. Davida. Co jest? Nie, Pickers! Pickers zginął, widzowie, znowu.
Umarłem znowu.
Znowu zginął Pickers, zabiły cię te muszki latające.
Dobra, wbijam się tam.
Dobra, ja tutaj atakuję, widzowie, muszę je załatwić.
A, zbieram Szymona itemy niechcący.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Co to jest?
Ale strzał! Ale strzał, nice! Ej, rajd się kolejny ładuje, kolejny ten, dawaj Pickers tu szybko.
Tam, tam, tam!
Otwórzcie, otwórzcie mi to, otwórzcie mi to!
Tu ile ich jest? Ej, pomóżcie mi! Ja nie dam rady obronić Kidowic!
Idę.
Co tu się dzieje w ogóle?
Gdzie ty jesteś?
Dobra, dobrze, że mam łuk z Infinitim. Tutaj pod bramą Kidowic, brama Kidowic jest masa, masa, masa pillagerów.
Dobra, widzę.
Trzeba ich tutaj zatrzymać. Dobra, widzowie, biorę sikierkę w łapę.
Hop.
Biorę sikierkę w łapę, na spokojnie, na spokojnie.
Dobra, ja mam trzech na sobie, trzech mam na sobie.
Dobra, okej, okej. Ej, mi przyfanzolił, co jest? Ej, nie! Ale było blisko! Ale było blisko, bym zginął! Ja nie mogę, pół HP.
Dostałam kuszę jakąś.
Dobra, strzelam, widzę, tak, pa. Patrz tego trickshota, widzu. Dobra, biorę rozpęd.
Dobra, czwarty, tutaj zabijam czwartego, Essa.
Nie! Dobra, jest zabity, jest! Riders Remaining jeden.
Ostatni.
Dobra, jeszcze gdzieś jest jeden. Szukajcie tego ostatniego, on gdzieś się ukrył. Ale tu jest akcja, widzowie! Dobra, chwila.
Tam jest, widzę go!
A widzę, przy moim domku! Co za złoczyńca jeden, no! Niesamowite. Dobra, uwaga! Bang!
To jest ten magik.
Tak, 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 dobra. On zrespił TT.
Mój kilo!
Uważajcie, bo są te małe duszki. Te małe duszki trzeba też załatwić, uwaga.
Co to jest?
One latają, dobra, pyk, dobra, ten załatwiony.
Dobra, idź tam.
Ej, kolejna fala, ja nie wiem, ile jest jeszcze w ogóle fal, widzę, przecież już chyba było z 10. Dobra.
O, dużo, dużo jest.
To jest załatwione, kolejny kask dostałem. <laughs>
O Jezu, co tam się stało?
O Jezu!
Co to jest? Co to jest w ogóle? Patrzcie, tam jest...
Dewastator tam jest z tym na plecach.
Tam jest trzech dewastatorów, uważajcie!
O nie, dobra, kill, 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 ja umieram.
Dobra, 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 nie, nie, Vera, Vera, uciekaj, uciekaj, spokojnie, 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 atakujemy, atakujemy, atakujemy. No giń!
Co się dzieje?
Jaki ten dewastator jest potężny, widzowie! Dobra, dobra, zginął dewastator, zginął. Okej, ale mnie atakują te małe. Dobra.
No dlaczego oni są tacy szybcy?
Aaaa!
Pomagam ci, Vera.
Aaaa! Co jest? Ale mam loła!
Jedno serce mam.
Dobra, spokojnie. Gdzie oni są? Patrz.
Dave, gdzie ty jesteś?
<laughs> Ja atakuję, atakuję, jestem pod twoim domkiem, dobra. Pyk, trafiony! Trafiony, ale skillshot. Dobra, nice. Ej, gdyby nie to, że mamy takie mocne...
Pomocy!
Dobra, idę, idę, Vera, idę!
Było!
Idę! Atakuję. Dobra, zabity jeden, jeszcze dewastator. Hop, hop, trzymaj się ode mnie z daleka!
Gonią mnie!
Trzymaj się z daleka! Aaaa, dobra. Jest tu, do Vera znowu zginęła, uważajcie, Vera, to są twoje temy. Dobra.
Idę.
Nie!
Nie, Szymon też jestem ostatni, widzowie. Dobra, spokojnie, spokojnie, damy radę, damy radę, widzowie. Pyk, okej, dobra, udało się. Muszę pokonać, widzowie, sam cały rajd, dopóki rodzeństwo się nie zrespi. Dobra, hop.
Dobra, ja już jestem.
Dobra, dobra, dobra. Ja atakuję te małe duszki. Ale mi przyfancolił. No, ginżesz. Dobra, ale one są mocne, widzowie, co jest? Przecież tego się praktycznie pokonać.
Ej, pomocy!
Idę, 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 Pickers, idę. Gdzie ty jesteś? Ile duchów? Co jest? Dobra. A!
Dobra.
O! Giń! No giń! Co jest? Gonią mnie!
Nie mogę ich dosięgnąć.
Help, umieram, kurczę! Nie mogę, jakie to jest mocne! Dobra.
Dawid, pomagam ci.
Dobra, dobra, dobra.
Oj, duszki.
Te duszki są najgorsze. No, sorry, Vera.
A?
<laughs> Sorry, Vera. Dobra. Gdzie ja mam strzelać? Nie! Pickers zginął!
A!
Pickers zginął! Ej, co jest? Ginże! Dobra. Dobra, zabiłem te duszki.
Ej, co jest?
Zabiłem. Vera, uważaj.
Uważaj, Vera, uważaj!
Nie!
Dobra, jest! Okej, tu są jeszcze kolejne dwa. Dobra, dobra, dobra. Ale widzowie, to jest ciężkie, ja nie mogę, my przecież zaraz to przegramy. Tam jest kolejny pillager, może on nie przyzywa, on nie przyzywa chyba. Tego trzeba rozwalić. Tu są jeszcze w środku, ile jest tutaj rzeczy! Patrzcie, co się dzieje w szpitalu!
Co jest?
Nie mogę, my tego nie przejdziemy zaraz. Ale ciężkie.
Co jest? Dobra.
Dobra, dobra, dobra. No ginżeś ty.
Wiedźmę, strzelam.
Dobra.
No kurde.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, Vera, strzeliłaś mnie.
O, dobra. Sorry.
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie, Vera!
Nie, no fajnie, nie.
Ja zginę.
No nie poddawaj się, Vera, nie możesz! Co tu się...
Nie wytrzymam.
Ej, on się zaklinował w drzwiach, on się zaklinował w drzwiach.
Dobra, tego załatwiłem. Jeszcze gdzieś są, dobra, tam. Okej, tam jest wiedźma, widzę. Idę załatwić wiedźmę.
Dobra, idę po moje itemy szybko.
Op, op, op. Nie rzucaj we mnie potką! Nie rzucaj potką! Dobra, zdążyłem. Jeszcze gdzieś są, jeszcze jest jakiś jeden mały pasek, jeszcze gdzieś są. W środku są, tak, tak, tak.
Patrz, tam jest!
Ktoś zebrał moje itemy.
Dawid, Dawid.
U góry, u góry, u góry. Idę, mam go, mam go. Tu jest dwóch, tu jest dwóch, tu jest dwóch. Nie! Windykator mnie zabił!
Gdzie?
No nie, ja też zginąłem i nam się itemy pomieszają.
Gdzie ja się w ogóle pojawiłem? Dobra, dobra, spokojnie, idę, idę, widzowie.
Co jest?
Jeden też, jeden raz zginąłem, patrzcie, nie mam nic, pojawiłem się w ogóle w sekretnej bazie, ale jaja. Dobra, idę, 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 spokojnie, Pickers, nie pomieszają się, nic się nie stanie.
Zebraliście jeszcze moje itemy tam są.
Ej, ale musimy się pośpieszyć, bo my to przegramy, jak tak dalej pójdzie. Będzie koniec. Musimy ich załatwić szybko, tu remining.
Kto zebrał moje wszystkie itemy?
Dawać, dawać, dawać. Cokolwiek, dobra, biorę, Vera, twój miecz.
To był mój miecz, mój miecz!
Wiem, Vera, sorry, ale muszę walczyć. Muszę walczyć z nimi.
Ale ja nie mam czym bić już!
Muszę walczyć z nimi, nie mam pół HP! Nie mam HP! O kurde. Nie, nie wytrzymam, jakie to jest ciężkie!
Gdzie ty zginąłeś?
Przed szpitalem.
Ja też zginąłem znowu.
Ej, dobra, nie mogę, my tego, widzowie, zaraz nie przejdziemy. Dawać szybko, bo przegramy.
To jest!
Dawać szybko, bo przegramy. Nie mogę, jaka akcja, jak my to jesteśmy w ogóle w stanie przegrać? Z takim minecraftowym, widzowie, stażem, my tutaj przegrywamy najazd. Nie mogę, nie wytrzymam zaraz.
No nie, to wszystko przez te duchy.
Magiczny by się przydał.
No nie wytrzymam!
Magiczny by się przydał, żeby różdżką tutaj machnął i żeby wszystko się znowu zrobiło dobrze. Dobra, spokojnie. Idę, Pickers, po itemy. Dobra, tutaj coś jest, dobra, okej, tu jest zawsze coś, dobra. Zbieramy, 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 szybko, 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 szybko. Dobra, gdzie jest mój miecz? Nie mam czym bić, mam tylko obuwie.
Gdzie jest mój miecz?
Nie mam czym bić, Pickers, wziąłeś mi wszystko.
Nie, ja wziąłem tylko od Wery kilka rzeczy.
Nie, no wszystkie itemy tam były.
No bije mnie wszystko ciągle!
Ej, ktoś z was ma moje itemy, wszyscy, bo one tam były u góry, ktoś je zebrał.
No możliwe, nie wiem.
Gdzie my jesteśmy, mamy życie.
Vera, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, mnie.
Co tu się dzieje? Pomóżcie mi! Dobra.
Łuk, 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 Vera, zbroja. Dawaj, dawaj, bo przegramy. Dobra.
Nie, łuku nie mam.
No to kto ma łuk?
Czekajcie, zabarykadujmy się tu.
Dobra, Pickers, dawaj itemy. Nie, przed nimi się nie da zabarykadować! Przed nimi nie da się. Dobra, dobra, czekaj, co ty mi dajesz? Łuk.
Pomóżcie mi!
Łuk potrzebuję mój, gdzie jest mój łuk?
Nie mam!
Nie, no nie wytrzymam, widzowie, zaraz, jak nie masz? Przecież my to przegramy, no! Gdzie? My nie mamy z czego bić!
Nie.
Czemu ty, golem, nas nie pomagasz?
Przecież, ale to już się przecież skończyło.
Nie, my to... Tak? Skończyło...
Było, sorry.
Tak, tak, skończyło się! Ale jeszcze są te weksy. Jeszcze one gdzieś są. Tak, faktycznie skończyło się, bo widzę, widzowie, teraz, że jest mamy Hero of the Village. Co tu się w ogóle stało? Dobra, kask jeszcze mamy.
No ale ktoś zabrał wszystkie moje itemy i nie mam czym go zabić.
Dobra, ja już tego sypię tu.
O, jest moja sikierka, dobra. Ja tylko łuku nie mam tak naprawdę. No sztyk.
A ja nie mam mojego miecza.
No miecza to ja też nie mam, no. Nie wiem, gdzie jest miecz, nie wiem. Nie mam kitfona, nie mam miecza, nie mam łuku przede wszystkim. Przecież ten łuk był warty fortunę, no. To coś.
O, mam twój łuk.
Teraz mi to mówisz?
No bo Szymon mi go wyrzucił.
No bo ja go podniosłem. O, telefon też mam. <laughs>
Nie wytrzymam, widzowie. Dobra, tak, udało się, odzyskaliśmy wszystko. A w dodatku, widzowie, udało nam się wygrać rajd. Zobaczcie, mamy efekt Hero of the Village, który się dostaje za zakończenie rajdu. Wow, to była chyba... Ej, dalej mnie bije ten. To była chyba najcięższa, widzowie, walka na Kidowicach, ale na szczęście nam się udało.